Siema, pogadamy sobie trochę o Fox Gallery, ponieważ dużo się zmienia. Ogółem najpierw chciałem się skupić na Rimsach, ale postanowiłem, że chciałbym wydać Fox Gallery oryginalne za rok. Znaczy nie wiem kiedy to, ale chciałbym po prostu wydać je. Więc skupiłem się jednak na oryginalnej grze. Dlaczego nie na Rimsach? Rimsy chciałem wydać, bo chciałem to świąteczny event zrobić. Ale jako iż wydam tą grę dopiero za rok, mam więcej czasu na przygotowanie się, mam więcej czasu na przygotowanie Fox Gallery normalnego i w ogóle, więc no. Przebudowuję grę. Wszystkie takie, większość takich modeli i w ogóle takich rzeczy, które zrobiłem, były zrobione stricte w Roblox Studio. Ostatnio zacząłem bawić się w Blenderze, zacząłem się uczyć robić modele w Blenderze. Dlatego chcę zmienić wygląd gry na Blender, ponieważ ładniej to wygląda. W Blenderze jest więcej po prostu opcji na robienie różnych rzeczy. Zmieniam też totalnie fabułę, niż pierwszy zamysł był tej fabuły. Endingu się w ogóle nie będziecie spodziewać, jaki on będzie. Zobaczycie wkrótce, ale nie spodziewacie się, co to będzie. I jak na początku seria była na torach nawiedzone roboty, czy tam po prostu roboty kontrolowane, to teraz seria skręca w kompletnie na inne tory. Ciekawe tory, które nie są często widywane pod względem maskot horrorów. Nie wiem, co mogę jeszcze o tym powiedzieć. Więc planuję właśnie zmienić to wszystko. I chcę właśnie wydać Fox Gallery. Jak planowana data, jak zawsze chciałem, to był grudzień, ponieważ tam są świąteczne ozdoby. I chciałbym po prostu klimacik wydać. Chciałem to w grudniu jako prezent wydać, więc spodziewajcie się może za rok 6 grudnia, ale będę was informował, bo ja mogę tak mówić, a może po prostu to nie wyjść. Rimsy przekładam na nie wiem kiedy. Może miesiąc wcześniej wydam Rimsy, no chyba że się skupię w większości na oryginalnej grze. No to wtedy nie wydam Rimsów, zobaczymy, kiedy wydam Rimsy. No i co? Gra się strasznie zmieniła. Pamiętajcie, że na Discordzie macie kanał koncepty, macie leaki, będziecie się dowiedzieć. Pozdro dla wszystkich, którzy są na Discordzie i widzieli wczorajszy leak o 13, ponieważ go usunąłem, ponieważ za dużo zdradzał. Ostatnio strasznie leakuję tą grę, więc zapraszam do tego Discorda.
I nie wiem, czy coś jeszcze mogę. Wiem, teasowałem strasznie ten odcinek, a wydaję go tak szybko, taki krótki, no ale nie ma aż tak, bo ogólnie <laughs> dałem tą datę jako wielki powrót, ale kurczę, nie wiedziałem, co nagrać, więc postanowiłem nagrać Fox Gallery, w jaką stronę to zmierza. Mam nadzieję, że będziecie wyczekiwać, ponieważ Fox Gallery to jest gra, nad którą pracuję od bardzo dawna, bo planowana data pierwsza to był 2024 maj, więc no. A więc I guess, że dzięki za oglądanie tego filmu, bo nie mam o czym jeszcze gadać, więc dzięki za oglądanie, z tej strony Fuchs, bye!